Zapraszam, moi drodzy, na główną część naszej relacji z dzisiejszego turnieju. A sam Lord opuszcza turniej. Czy cały gra turniej? No ciekawe. Może chodzi o to, że się też planuje <laughs> z turnieju. Na wypadek, gdyby okazało się, że Klowy gra cały turniej. Mamy siódme miejsce w kwalifikacjach. Andrzej zrezygnował ze skoku kwalifikacyjnego. Zobaczymy, co będzie dalej. Trzymamy kciuki. 124 metry, szóste miejsce. Klowy, Kubiksyt, Sitarz, taka czołowa trójka. Mamy szóste miejsce i teraz pytanie, co dalej. 121. Wysokie noty i piąte miejsce. Trochę szczęśliwy wynik, ale dobrze, bo dzięki temu bronimy się na razie przed ewentualnym kryzysem. Klowy wygrywa zawody, 2 punkty odrabiamy ratingowe, no i sytuacja robi się coraz ciekawsza. 13 miejsce w turnieju, 11 w zasięgu, bo tracimy tylko 40 punktów. A być może będzie możliwe 10. miejsce, bo możemy dogonić Martina Kawkę w tym turnieju jeszcze. Także tutaj naprawdę jeszcze jest wiele możliwości, które warto byłoby wykorzystać. Nasz numer startowy wskazuje, że powinniśmy być na 10. miejscu w tym turnieju. No i o to będziemy się starać. Teraz Bischofshofen, jedna z trudniejszych skoczni. Więc tu walczymy minimum, żeby utrzymać rating na początek. No nie ma co z tym około. Warto tym przypomnieć tutaj. Bo nie każdy pewnie pamięta. Czasami mi się nie chce całego grać. <laughs> 133 metry, proszę Państwa. Mamy miejsce siódme po pierwszej serii. Walczymy o szóste ze Stelfeinumem realnie. Wydaje się, że niższe raczej nie będzie miejsca. Natomiast miejsce szóste możemy się postarać tutaj. Szóste miejsce gwarantuje nam utrzymanie ratingu na pewno. A być może będzie punkt ratingowy jeszcze na plusie dodatkowo. Więc na pewno warto by było tutaj powalczyć. Chociaż miejsce siódme też będzie dobre oczywiście. 132,5. Będzie szóste miejsce, brawo. Nie dał rady nie Stelfeinum, ale nie dał rady Kubiksyt, który niespodziewanie nie trafił w serii finałowej. Mamy szóste miejsce, więc rating bronimy. Będzie punkcik, będzie punkcik. Mamy 11 miejsce w turnieju w tym momencie. No i walczymy z Białkowskim oczywiście o miejsce 10, potem być może z Kawką o 9. Zostało 10 konkursów, czyli około 15 minut. Tak trzeba to ocenić. Tutaj około kwadrans po prostu do końca gry. I wszystko będzie jasne odnośnie dzisiejszych wyników. Także tak to wygląda.
Zobaczymy, co będzie dalej. Teraz loty w Harrachowie, chyba ostatnie loty na dzisiaj. Z tego co kojarzę, chyba tak będzie, bo Planica była samodzielnie. No tak, to ostatnie loty na dzisiaj. Czwarte i zarazem ostatnie. Początek w Harrachowie nieciekawy, ale ostatnio był potencjał wczoraj, więc może dzisiaj przypomnimy sobie jeszcze te nasze przebłyski z wczorajszego dnia, kiedy jeden z konkursów był naprawdę udany dla nas w tym Harrachowie. Także no, czemu nie? Zwłaszcza, że jest o co walczyć przecież. Oto by sytuacja ratingowa cały czas była pod kontrolą. By nie było momentu kryzysowego. Teraz 199 metrów, dobre noty w miarę. Miejsce siódme. Nie ma tragedii, walczymy nawet o miejsce szóste z Kubiksytem, ale łatwo nie będzie generalnie, no bo ciężko mi przewidywać, żebyśmy w też mieli dobry lot, no nie? Bardziej spodziewać się kłopotów. Chociaż tym razem kłopotów nie będzie jako takich. Tym razem jakoś się ratujemy częściowo. Ładna parabola, no i daje nam to trochę efektów dobrych. 198,5, wyższe noty, miejsce siódme. Kubik nas pokonuje, no ale my też się jakoś bronimy, no bo miejsce siódme też jest dobre w przypadku lotów. Wynik może spadł o jeden punkt, ale to nie jest tragedia. To nie jest tragedia dla nas, dlatego że wciąż jesteśmy w dobrej sytuacji. Białkowskiego doganiamy ponownie, już na 24 punkty, więc te miejsce w dziesiątce raczej zajmiemy w tym turnieju. Tylko kwestia tego, czy miejsce dziesiąte czy dziewiąte. To pozostaje zagadką. Zostało nam jeszcze parę konkursów, więc oczywiście jest o co walczyć. Za nami już loty, więc będą tylko konkursy krótsze. Teraz przed nami Val di Fiemme, duża skocznia. Piąta belka, rozmiar 135 metrów. Walczymy teraz o to, by mieć drugi numer startowy zamiast pierwszego w następnym konkursie. Teraz 126 metrów, 128, przepraszam. Mamy szóste miejsce, a więc jest nadzieja, że w Val di Fiemme podtrzymamy serię dobrych występów. Takich w miarę dobrych, no bo tutaj nie są rewelacyjne występy oczywiście. Jeszcze nie było dzisiaj podium, więc nie możemy ocenić tego jakoś super ekstra, ale z drugiej strony nie ma też tragedii. Teraz jednak jest tragedia. 121,5 metra, duży błąd na progu i będzie miejsce ostatnie niespodziewanie po pierwszej serii. Więc chyba Białkowski tym razem troszkę nam ucieknie punktowo. Zobaczymy zresztą. Jabłoński też na pewno to wykorzysta. My staramy się sobie troszkę poprawić statystykę, no ale pewnie miejsce będzie te same. Chociaż może 125 metrów. No Jabłońskiego pokonujemy. Białkowski ciutko lepszy. Jabłońskiego troszkę pokonujemy. Będziemy tracić do niego w tym momencie 71 punktów. Odbyliśmy połowę strat do niego, ponad połowę. Ale czy będziemy w stanie dobić całą stratę, tego nie wiem. Na razie mamy miejsce 11 wciąż za Białkowskim oczywiście, za chwilę Sapporo. Zostało 8 konkursów. Wciąż mamy szansę, by ukończyć turniej na miejscu 8. No bo o tyle możemy maksymalnie walczyć. Kubik dopuszcza turniej, ale jego raczej nie dogonimy, bo on miał jednak rozegranych 16 konkursów.
I raczej występy były solidne. Jak to zazwyczaj bywało w jego przypadku. Teraz w Sapporo bardzo ładnie. Początek, chociaż wiatr pod narty pozwala na dłuższy skok. Na razie 132, miejsce szóste. Odleciał Klowy, zawodnik Witaj, Muszyński. Oni wyraźnie poza rozmiar skoczni. My oszczędni, ale w zamian bez wpadki. Więc były to oczywiście pewne plusy. Teraz ryzykownie, ale 137,5 metra, bardzo ładnie, piąte miejsce. Białkowski też w miarę wykorzystał warunki. No i piąte miejsce, walczymy o to, by to miejsce piąte utrzymać. Dla nas to wystarcza absolutnie. Do tego byśmy mogli być zadowoleni z tego występu. Także czemu nie? Skok finałowy na szczęście też ładny. 135,5, noty bardzo wysokie, ale proszę zobaczyć, tutaj Białkowski odleciał 140,5, a jeszcze dalej odleciał tutaj zawodnik Witaj. No niestety Białkowski dał sobie radę, my niekoniecznie. Chociaż siódme miejsce, no jeszcze nas trzyma w ryzach, bo tylko tracimy punkt ratingowy. Kawkę za chwilę wyprzedzimy oficjalnie, ale Białkowski robi furorę, dogonienia powoli Jabłońskiego. Ale tracimy do niego tylko 41 punktów, 60 tracimy do miejsca ósmego. Więc cały czas wszystko jest jeszcze w zasięgu, prawda? Przed nami jeszcze kilka konkursów, więc zobaczymy, co będzie dalej. No teraz Zakopane mała skocznia. 94 metry, bardzo ładnie. Siódma belka, 90,5 metra. Wow! Wysokie noty dają na miejsce czwarte. Andrzejczuk nie daje nam się chyba dzisiaj wyprzedzić. On ma za dużo przebłysków. Natomiast rzeczywiście Białkowski i Jabłoński wydają się takimi zawodnikami, z którymi powinniśmy jeszcze wygrać w końcowej klasyfikacji. Teraz w Zakopanem dobrze, 91,5 metra i jest szansa na pierwsze podium dzisiaj. Andrzejczuk słabiej. Białkowski, Jabłoński na końcu stawki. Wyborna okazja, by naszych rywali dogonić. I to bardzo wyraźnie, bo podium praktycznie nas usadowi, można powiedzieć. Także szansa jest wyjątkowa, a w Zakopanem fajnie by było to zrobić. No właśnie, 92 metry, wysokie noty, będzie trzecie miejsce. Jest podium, jest podium. A więc udało się, można powiedzieć. Można to śmiało powiedzieć, udało się. Ten cel minimum zrealizować, jest to podium symboliczne, 3 punkty ratingowe. Jesteśmy tuż za Białkowskim i Jabłońskim. Tuż za, a więc za chwilę będziemy ich wyprzedzać. Kubik nie dogonimy, bo potrzebujemy ponad 300 punktów. A zostało nam tylko 6 konkursów, więc marne szanse. Musielibyśmy w każdym konkursie być na podium, żeby to było możliwe. Teraz Klingenthal. Gdzie walczymy już o ósme miejsce w turnieju? W tym konkursie walczymy z Białkowskim na razie. A w następnym będziemy mogli powalczyć z Jabłońskim. Na razie dobry skok na początek. 137 metrów. Białkowski, Jabłoński za nami. Więc na razie pronostyk po naszej stronie. I to jest to dobra informacja, no bo to wciąż jest nadzieja na to, że coś osiągniemy. Nie tylko 11 miejsce w turnieju, ale też miejsce 8. Teraz 134, ale Niby warunki były lepsze, więc trochę taki dziwny skok z naszej strony. Białkowski lubi chyba wiatr pod narty, bo znowu odeszł dalej od nas o 4 metry. I znowu to Białkowski nie da się wyprzedzić łatwo, prawda? Tutaj ewidentnie gościu nie chce dawać za wygraną, chce tutaj ewidentnie być od nas mocniejszy dzisiaj. Teraz 134 ponownie, a wiatr był słabszy. Niestety mimo to będzie miejsce tylko ósme. Szkoda. Jabłońskiego pokonujemy, ale Białkowski 3 lokaty przed nami. Pocieszenie jest takie, że jego przewaga nie będzie dużo nad nami, bo to nie jest podium. Więc różnice punktowe nie są takie duże. Tracimy do Białkowskiego tylko 26 punktów. Tracimy 2 punkty ratingowe, ale raczej dogrywka nam nie grozi dzisiaj. Do Andrzejczuka tracimy punktów 82. Realnie no zobaczymy to miejsce ósme. Andrzejczuka będzie ciężko dogonić, niestety. No ale zobaczymy do końca, pamiętajmy. Za chwilę Zakopane, duża skocznia, no i zobaczymy, co będzie dalej. Ojej, oj. W Zakopanem duży błąd na początek. Na progu troszkę tam się zagapiliśmy chyba. 111,5 metra, miejsce tylko ósme. I tylko do tego, że Andrzejczuk darował sobie skok kwalifikacyjny. I teraz ładnie. Teraz bardzo ładnie. Na szczęście dużo lepiej. Technicznie. 130,5 metra wysokiej noty. Będzie to miejsce piąte. Nie jest źle. Nie jest źle, bo piąte miejsce nas ustawi znowu blisko Białkowskiego i Jabłońskiego. I rzeczywiście to miejsce utrzymamy, bo o to tu przecież chodzi, żebyśmy przynajmniej to miejsce utrzymali. Być może powalczyli o czwarte, ale minimum, żeby to piąte utrzymać. Teraz skok finałowy też ładny, 129,5, ale dał radę Sitarz. Także tutaj no, rywal nie daje nam zbytnio nadziei. Mamy szóste miejsce. Najważniejsze jest to, że pokonujemy naszych najgroźniejszych rywali. Rating nam spadnie o jeden punkcik, ale to mało zmienia. Jabłoński w Białkowskim ex aequo na miejscu ósmym. Tracimy do nich 22 punkty. 71 tracimy do Andrzejczuka. Jan Szczerba dołączy do turnieju jeszcze. Przed nami jeszcze 4 konkursy, a więc około 6 minut do końca zmagań. No i potem ewentualna mini dogrywka, jeśli... No dobra, zobaczymy w każdym razie. Engelberg. Dziewiąta belka. Rozmiar 137 metrów. Bardzo ładny skok, trzeba przyznać. 129 metrów. Siódme miejsce w kwalifikacjach. <clears throat> Nie jest to tragedia. Przy 10 zawodnikach Jan Szczerba to przecież zawodnik mocniejszy, więc trzeba się z tym liczyć, że będzie utrudnione nam zadanie zajęcie wysokiego miejsca. Zawodnik Wita opuszcza grę, a my psujemy skok. Na pocieszenie będziemy jeszcze w grze w serii finałowej, bo ten skok nas całkowicie nie przekreśla. Mamy miejsce dziewiąte.
Ale jeszcze możemy z niego zrobić siódme, szóste nawet. Przy odrobinie szczęścia. Skok finałowy trochę lepszy, ale no niewiele się zmieniło. 124,5, miejsce te same. Szkoda. Ucieka nam Jabłoński i Białkowski szczególnie. Zyskuje pierwsze podium w tym turnieju, no i ucieka nam. Niestety, 2 punkty tracimy ratingowe, za chwilę w Willach. Bardzo ważny moment. Bo już tu stracimy kolejne punkty do Białkowskiego, stracimy szansę, by go wyprzedzić. Jakub Popiel za chwilę dołączy do gry. Przed nami Ostecki w Willach jeszcze. Tak jak już wspomniałem, szósta belka. Rozmiar 98 metrów. Początek dobry w miarę. 95 metrów, widzimy miejsce czwarte. Białkowski troszkę przed nami. Także ewidentnie koleś się rozkręci potem podium. No, zobaczymy, co będzie dalej tutaj się działo. Jabłoński, Andrzejczuk na razie za nami sklasyfikowani w tych kwalifikacjach, więc na razie chociaż tych dwóch możemy pokonać w tym konkursie. Białkowski może być ten, który będzie najgroźniejszy, ale teraz mamy dobry początek. 97 metrów. Mamy miejsce piąte ze stylem fajnumem. Jabłoński, Białkowski na ostatnich miejscach. Białkowski kompletnie spalił próbę. Mamy miejsce piąte. I teraz pytanie, czy my z tym miejscem sobie poradzimy. No to wygląda, bo skok finałowy będzie podobny, jeśli chodzi o jakość. 95,5 metra. Jest podium drugie. No to lepiej nie można było. Jest drugie podium. Szczęśliwe podium, ale jednak. Dzięki temu odebramy 3 punkty ratingowe i nie będzie dogrywki. Do Jabłońskiego tracimy 5 punktów. 22 tracimy do Białkowskiego, do Andrzejczuka 62. Zostały dwa konkursy. Przed nami Gamiś, Patryk Jesień. Bardzo ważny konkurs, no bo tutaj nie możemy oczywiście ponieść strat. Musimy po tym konkursie wyprzedzić Jabłońskiego koniecznie. I jak najbardziej być blisko Białkowskiego, żeby na koniec mieć szansę go pokonać w końcowej klasyfikacji jeszcze. Początek 133,5 metra. No niby dobrze, bo Jabłoński, Białkowski słabi od nas, ale Andrzejczuk czwarty. Tak jak mówię, Andrzejczuk będzie ciężko pokonać w klasyfikacji łącznej, ale to miejsce ósme wciąż w zasięgu w końcowej klasyfikacji. Zostało 5 skoków w dzisiejszego turnieju. Wyborne otwarcie konkursu. 138,5 metra, noty po 19,5. Mamy drugie miejsce. Wow. Sitarz prowadzi po pierwszej serii. My szansę na drugie podium z rzędu. Jest szansa. Bardzo ładnie technicznie to wygląda w serii finałowej, więc na pewno będziemy wysoko. 136. Jest podium? Tak, trzecie miejsce, no brawo. Jest cel osiągnięty, proszę Państwa. Przed Białkowskim, przed Jabłońskim będziemy w tym momencie. Jest bardzo dobrze. Ale niczego nie dogonimy raczej, ale mamy 3 podia. Niesamowite, ale to się dzieje. Kloby na pewno wygrywa turniej, o 300 punktów prowadzi. Nad drugim zawodnikiem, jakim jest Michał Sitarz chyba. Trzeci styl fajnym. Przed nami ostatnie zmagania w Park City na 100-metrowej skoczni. Ale wiemy, cokolwiek się tu wydarzy, dogrywki nie będzie, bo rating mamy 1115, tam 1114, więc rating na tyle stabilny, że cokolwiek tu się wydarzy w ostatnim konkursie, na pewno dogrywki nie będzie. A jeśli będzie konkurs na przynajmniej neutralnym poziomie, jeśli chodzi o rating, no to wiadomo, że też nie będzie Mini dogrywki. Teraz 90,5 metra. No i nie jest źle, bo szóste miejsce. Pokonujemy i Jabłońskiego, i Białkowskiego. Wydaje się, że to miejsce ósme utrzymamy w turnieju. Aby tak się stało. Skok finałowy będzie chyba troszkę lepszy, więc powinno się udać. 92 metry, wysokie noty, brawo, szóste miejsce. Andrzejczuk nie dał sobie wyrwać oczywiście <laughs> dobrego wyniku. Odnotował najlepszy wynik serii finałowej, podobnie jak Klowy, który wygrywa te zmagania. Kończymy turniej na miejscu ósmym, rating utrzymujemy. Wszystko pięknie, ładnie, można powiedzieć. W turnieju wzięło udział 18 zawodników. My kończymy na dobrym ósmym miejscu. Dobrym w kontekście walki z Białkowskim i Jabłońskim, których opór udało nam się złamać. Kubiksy tam nie dogoniliśmy, zabrakło nam troszkę szczęścia. W lotach zwłaszcza. Klowy, Sitarz, zawodnik Witaj. Takie podium końcowe. Sterfajnum czwarty, Wojciech Muszyński piąty, Dominik Andrzejczyk szósty, potem Kubiksyt, my na ósmym, potem Białkowski, Jabłoński, Martin Kawka 11, potem Michał Kowalczyk, Magnor Sameljord, Jakub Rosa, Jan Szterba junior, Robin A.B. Aje, Jakub Opiela i Tomasz Gil. Klowy wygrywając turniej odnotował 18 podiów i 13 zwycięstw. Dużo mniej już miał Michał Sitarz, bo tych podiów, znaczy no podiów miał akurat tyle samo mniej więcej, bo 16, ale dużo mniej zwycięstw, bo nie 13, a 4. 6 razy wygrywał zawodnik Witaj. Tak to wygląda. Następny turniej Old School Tournament czeka nas za tydzień. My pięknie dziękujemy. Jutro Puchar Świata online. Pamiętamy, że przed tym turniejem czekają nas dwa turnieje online. Zaległy drużynowy turniej Polski oraz dodatkowy smaczek, czyli Mistrzostwa Świata. Także sporo tych skoków przed nami jeszcze, przed jutrzejszym Pucharem Świata. Dlatego warto być z nami, warto oglądać nasze skoki narciarskie. Do zobaczenia, proszę Państwa. Już jutro. Aż 3 turnieje. Także bądźcie z nami. Emocji na pewno nie zabraknie. Dobranoc.